Hejka widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy w grę Pls Donate Me i sprawdzimy, ile uda nam się uzbierać Robuxów. I pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji i łapki w górę. Wyłączyłam możliwość dołączania do mnie moich widzów, ponieważ to było trochę nie fair, jakby oni dołączyli, a ja chcę to zrobić całkowicie uczciwie. Więc tak, weźmy sobie to stoisko. Jak widzicie, można mi dawać tylko pięć Robuxów. Piękna cena jak za piękny obrazek. Tak więc czekamy. Może ktoś da. Proszę, dajcie mi pieniądze. Dajcie mi bobuksy. Chcę zarobić bobuksy. Może coś napiszę na górze. Eee, bądźmy jacyś mili, napiszmy coś miłego. Napiszę, hej. Co tu się jakieś takie zbiorowisko nagle zrobiło? Dajcie mi pieniądze, a nie tu stoicie. Co ty do mnie piszesz? Nie dam nikomu, wy mi dajcie. Dajcie mi pieniądze. Odejdźcie ode mnie, ja tu przyszłam żebrać. Co to jest nagle takie zbiorowisko? Ja nie wiem, co ona do mnie pisze. Please, Robux. Ile tu się nagle ludzi zrobiło? Please, one Robux. Dobra, dobra, idźcie stąd, idźcie stąd, dajcie mi zarobić. Tu się tak... Jezu, ile tu jest ludzi wokół mnie. A nikt mi nie chce dać pieniędzy. A tutaj może coś kupić. O kurde, to ona... Nie no, mam tutaj poważną konkurencję, widzę. Ja mam tylko pięć Robuxów i takie coś. Piękne, prawda? Kupcie to. <laughs> Jezu, ile ona zarobiła? Musimy to zedytować trochę. Hej, daj mi pieniążka, proszę. O, i drugi, proszę, dajcie mi. Patrzcie, mogę patrzeć w dół, że jestem taka smutna. O, jaka ja smutna jestem. <gasps> Oh my god, dostałam pierwsze pięć robuxów!
Wow.
Ja cię titam. Damy mu serduszko. O nie, nie zrobiłam serduszka. Mamy pieniądze! Jej! Ej, dobra, już mamy coś zarobione. Jej! Zarobione! Ale mamy nasze pierwsze pięć robuxów, który nam wpłacił tutaj kolega obok w stoisku. Dobra, z każdą chwilą się bogacę. Znaczy, tak naprawdę to nie, ale już mamy pierwsze pięć robuxów zarobione. Dobrze, że ja tutaj byłam w tej grze, bo ja tutaj cały czas kombinuję, jak sobie więcej dodać tych rzeczy. No bo w sumie nawet jakbym miała mieć, no ale jak ktoś mi da jednego robuxa, no to bez sensu, bo ja nic nie zarobię. Okej, mamy jedną darowiznę, super. I tylko jedną darowiznę. Jakbym wpuściła tutaj moich widzów, to bym pewnie więcej miała, ale to by już było takie trochę nieuczciwe moim zdaniem. jeden zero jeden zero osiem, daj pieniążka, daj pięć robuxów, proszę. I teraz tak, musimy zwolnić stoisko, zająć stoisko i już mamy git. Dobra. Jest, jest git, ale czemu obok mnie się robi tutaj takie zbiorowisko? O co tu chodzi? O, chcesz mi zapłacić? Proszę. Mam tutaj na sprzedaż taką minkę i siebie. <laughs> Jak to zdjęcie się tutaj zmniejszyło. <laughs> Jak to wygląda? Może trzeba jakoś zachęcić tutaj ludzi, żeby mi dali pieniądze. Nie wiem, co zrobić. Zatańczyć?
Proszę, dajcie pieniądze. Będę tutaj tańczyła. Może ktoś zapłaci. Teraz patrzcie na to. Patrzcie. Zwolnij stoisko. Zajmij stoisko. I mamy tutaj nawet za stówę. Możecie nic nie kupić za stówę. Piękne, prawda? Jestem taka biedna, proszę dajcie mi jakiegoś robuxa. Czy to będzie, że tylko zrobiłam pięć robuxów? Tak się to nie może skończyć. O nie, co? Czemu przybiegł do mnie z napisem, że jesteśmy teraz przyjaciółmi? Nie jesteśmy, zostaw mnie. Thanos, chcesz mi zapłacić? Daj pieniążka, daj robuxa. O tu, proszę. Aha, tutaj widzę, każdy jest na takiego e, żebraka. Nie, ty mi zapłać. <laughs> Co, tak chcesz się bawić? Proszę. <laughs> No co Thanos? No, no, no. Thanos stoi, on myśli. On myśli, co mi odpisać. Teraz każdy, kto przyjdzie i powie, że please donate me, ja będę pisała no, you donate me. <laughs> Może, może ktoś akurat da. Ej, bo obok mnie się jakiś romans zaczyna dziać. Tutaj zaraz, jak oni nie będą razem, to ja nie wierzę w miłość. Ale tutaj coś się zaczyna dziać. O, czy możemy być przyjaciółmi? Wiecie co, ja się tutaj czuję niekomfortowo stojąc w tym miejscu. A dobra, mamy już zarobione pierwsze pięć robuxów. To jest spoko kwota. Wiadomo, no mogłoby być lepiej, bo z tego dostanę... O nie! Ona wyszła z gry, kiedy on się chciał z nią zaprzyjaźnić. <laughs> To całkiem smutne, co tu się wydarzyło. Do you play and me Brookhaven? Nie! Nie mogę grać teraz w Brookhaven. Odejdźcie ode mnie. Dobra, idę sobie gdzie indziej, bo tu się dziwni ludzie wokół mnie zbierają. Fajnie, jakby ten Thanos sobie stąd poszedł. Byłoby naprawdę przyjemniej. Dobra, zmieniamy miejsce naszego stanowiska. To idę gdzie indziej. O, tu jest idealnie pusto. Może akurat. Będę tutaj stała teraz. Jak ich zachęcić, żeby przekazali mi robuxy? Co ja mogę zrobić? Wiecie, co jest najgorsze? Ale w sumie to nie. W dwadzieścia minut zrobiłam pięć robuxów. To jest spoko kwota. Ja teraz tylko czekam, aż trafię na jakiegoś milionera robuxowego i mi zapłaci. Może pójdziemy na inny serwer. W ogóle, co ty masz w swojej ofercie? Zobaczmy. O, sprzedaję koty. Ten nawet nie ma zdjęć. Please donate. Ja tu się postarałam. Patrzcie, jakie piękne zdjęcia. <laughs> To jest moja rodzina, tak w ogóle. Oto ja, to mój ojciec, to mój stary, a to nie wiem. Dobra, idę na inny serwer. Ona bierze na litość. Please donate. Donate. No, you donate. <laughs> I don't donate you. Ej, tam jakieś pieniądze rozdaje chłop. Czemu im, a nie mi? Dobra, ja tu będę dalej stała. Ja się nigdzie nie wybieram. Nie mogę skończyć na pięciu robuxach uzbieranych. Ciekawe, czy to chodzenie i żebranie jakoś pomaga. O, idzie ktoś w garniaku. Chodź tu, chodź. Jak masz garniak, to musisz być bogaty. Wracaj tu. Tutaj, tutaj, chodźcie tu, wpłacać pieniądze. Ten serwer też jest jakiś biedny generalnie. Mało ludzi tu chodzi. Nie są... Idę stąd, bo tu jest mało ludzi. Dobra, zostawiamy to. pięć robuxów równa się pięć skoków. Aha. Super. No to ktoś mi zapłaci na pewno. Jak tutaj nawet nie widać, co jest napisane. No czemu to mi... Psujecie mi moją możliwość?
Napiszę Robux, żeby się nie może, teraz się już nie będzie krzyczał. O, no i git, nie krzyczy na mnie. Czyli tutaj miał problem z Robuxem. No to pięć Robux, pięć skoków i tyle. Dobra, wiecie co? Byłam A F K jakieś pięć minut i dalej nic nie zarobiłam. Czy to się skończy tylko na pięciu Robuxach? W ogóle dajcie znać w komentarzu, czy chcecie taki odcinek, gdzie ja będę po prostu chodziła i dawała donaty ludziom w Robloxie. Ej, tutaj typiarka obok mnie, albo typiarz, nie wiem, zarobił siedemset dwadzieścia cztery Robuxy. Jak ktoś mi da Robuxa, będę skakać. Tutaj obok mam gościa, który się kręci za y, Robuxy. Ja skaczę. Zobaczymy, kto zarobi więcej. Mój sąsiad nie chce przestać się kręcić. I love your feet. To jest przemyślana manipulacja. Powie mi, że podoba jej się mój feet, a potem please donate me. Tak pewnie będzie. Napiszę tychy X. Powiedziała mi, że wyglądam cute. Ej, to nie, nie chciała Robuxu za to. To akurat fajne, miłe. Najgorsze jest to, że nikt nie zwraca na mnie uwagi. Dosłownie, zmieniamy serwer. To jest jakiś bogaty człowiek, dał mu Robuxy. A mnie zignorował. What the hell? Czy ja istnieję? Czy oni mnie nie widzą? Ale jestem oszukana. Wziął i mnie zignorował po prostu. Ej, przykro mi się zrobiło. <laughs> Po prostu dał innym Robuxy, a mnie zignorował. Oto ten człowiek, to ten zły człowiek. Już mógł chociaż podejść, udawać, że coś, ale nie, zignorował mnie po prostu. Dał innym pieniądze, a nawet do mnie nie podszedł. Patrz, tu fajne stoisko, żeby dać Robuxy. Widzisz? Widzisz? Fajne, fajne. Dobra, ostatni serwer. Stąd wychodzę i idę na ostatni serwer. Jest szansa, że już więcej Robuxów nie zarobię. Zobaczymy, co nam teraz los przyniesie. On ma lepszą cenę od mojej. Dwa Robuxy za pięć skoków? Nie ma takiej opcji. Idź żebrać gdzie indziej. Nie widzisz, że ja też tu żebram? Razem żebramy. Dobra, idę sobie. I zobaczymy, ile zarobię, będąc A F K. Zobaczymy, po prostu. Pewnie nic, ale zaraz wrócę. Ej, jak mnie nie było, ktoś dał mi pięć Robuxów, rozumiecie to? To jest ta, muszę jej podziękować. Gdzie ty biegniesz? Muszę ci podziękować. Dziękuję, mamy już dziesięć Robuxów zarobionych, rozumiecie to? Mamy zarobione już dziesięć Robuxów. Jak na godzinę, bo tak, godzinę siedzę tutaj i to nagrywam. Jest naprawdę dobry wynik moim zdaniem.